Ania, córka, która walczy i która jest olbrzymią podporą dla swojej mamy.
Witam, witam bardzo serdecznie Państwa. Coś muszę powiedzieć, bo ostatni raz na scenie byłam 4 lata temu z moją mamą. I wtedy też ostatnio raz mówiłam do mikrofonu, więc jest to wzruszające.
Będzie dobrze, Aniu. Będzie dobrze. My mamy nadzieję, że ten dzisiejszy koncert pani Ewa będzie chociaż troszeczkę wiedziała, że my właśnie dla niej tutaj dzisiaj jesteśmy. I z tego miejsca w imieniu wzruszonej Ani, ale kurczę, słuchajcie, mi się też głos łamie. I to nie jest taka prosta sprawa, ale mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze, bo jeżeli nas teraz widzisz, słuchasz nas, to my bardzo gorąco Cię pozdrawiamy, ściskamy, jesteśmy z Tobą i jesteśmy tutaj dla Ciebie, bo to jest ten niezwykły dzień, tak jak tytuł Twojej piosenki.
Proszę Państwa, na terenie tutaj całego parku również będą wolontariusze, to są moje przyjaciółki. Będziemy miały wszystkie takie same koszulki, również jak pani dyrektor, oraz puszki z napisem oraz ze zdjęciem mojej mamusi.
Oczywiście za chwilę.
Całkowity koszt zebranych pieniążków od państwa będzie przeznaczony na rehabilitację.
Tak wygląda puszka, a tak wygląda człowiek wpłacający.
<laughs> Jacku, bardzo Ci dziękujemy.
Ogromne brawa dla niego.
Pana Jacka znamy, wiadomo. Ośrodek w Rogoźniku.
Bardzo Państwa proszę, bardzo proszę Państwa o pomoc, o każdy grosz, ponieważ wiadomo, że grosz do grosza i będzie. Walczymy, damy radę, jestem pełna nadziei, kocham moją mamę całym sercem i bardzo dziękuję za obecność.
Ogromne brawa. Proszę, mamy wolontariusza.
Bardzo serdecznie dziękujemy.
<laughs>
Tak, dokładnie. Ja jeszcze tylko przypomnę, że Szanowni Państwo, tylko osoby, które są w takich koszulkach jak my i tylko osoby, młode, piękne panie, które mają takie puszki, są osobami właściwymi, które mogą zbierać i mają pełne prawo, żeby zbierać i zapełniać takie puszki, a my już bardzo serdecznie Państwu za to dziękujemy z całego serca.
Proszę Państwa, żeby nas Ewa usłyszała, to proponuję okrzyk. Tak się bawi, tak się bawi Rogoźnik, wy będziecie odpowiadać, dobrze? Robimy próbę. Tak się bawi, tak się bawi!
Tak się bawi, tak się bawi!
Rogoźnik!
Tak się bawi, tak się bawi!
Rogoźnik!
Bomba. Dziękujemy ślicznie, kochani.
Dzień dobry, to jest właśnie ten dzień, dzisiejszy dzień, gdzie w amfiteatrze w Rogoźniku, w którym się znajdujemy na zapleczu, odbywa się wspaniały koncert charytatywny na rzecz Ewy Kopczyńskiej. Miałem niewątpliwy zaszczyt i przyjemność oglądać Ewę na scenie Teatru Zagłębia w Sosnowcu. Miałem również zaszczyt występować z nią wspólnie na paru eventach takich kabaretowo-muzycznych. Wspaniała aktorka, wspaniała osoba i bardzo jest mi miło, że mogę tutaj dzisiaj wystąpić, wspomóc całą imprezę i zachęcić Państwa wszystkich do brania udziału w licytacji, w aukcji, na tych wszystkich mediach społecznościowych, do wspierania funduszu, żeby pomóc Ewie i wszystkim potrzebującym, którzy chorują. To jest właśnie ten dzień. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i przede wszystkim cieszę się, że spotkaliśmy się w Rogoźniku. Jacek Łapot.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Cieszę się i cieszymy się, że jesteśmy tutaj dzisiaj razem, a cieszymy się z tego powodu, że możemy pomóc, bo generalnie jest taka idea tego dzisiejszego spotkania. Ja wychodzę z założenia, że nigdy niczego nie można być pewnym, także tym bardziej z całego serca chcemy pomóc. Ta idea jest bardzo istotna, bardzo ważna, bo nigdy nikt nie wie, kogo co spotka. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie na ten dzisiejszy charytatywny koncert. Na tym koncercie liczy się serce, liczy się nasze wszystko, co mamy dla Ewy Kopczyńskiej. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie i do zobaczenia i do usłyszenia. Jacek Silski.
Cześć, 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 z tej strony Chucho. Miło mi, że mogłem wziąć udział w tej akcji i wesprzeć Ewę swoją muzyką, swoją osobą. Apeluję do wszystkich ludzi dobrej woli. Karmy karmę, bo karma wraca. Pomagajmy sobie nawzajem i bawmy się muzyką. Cześć!
Kochani, bardzo się cieszę, że dzisiaj mogę uczestniczyć w tym wyjątkowym, pięknym wydarzeniu, jakim jest akcja charytatywna dla Ewy Kopczyńskiej. Ewunia to fantastyczna, kochana kobieta i zasługuje na nasze wsparcie, na to, abyśmy jej pomogli, szczególnie teraz, w tych trudnych dla niej chwilach. Także zbierzmy się razem, wszyscy, w siłę, zmobilizujmy się i zbierzmy jak największą kwotę dla Ewuni, aby mogła powrócić do pełni sił, bo jest naprawdę fantastyczną kobietą. Dajmy z siebie wszystko. Dziękuję.
Dziękuję bardzo wszystkim organizatorom za zorganizowanie tej wspaniałej imprezy. Dziękuję wszystkim, którzy brali udział i też ja się bardzo cieszę, że mogłam po raz drugi wziąć udział w tej imprezie. To wszystko robimy dla Ewy. Ewa też była moją przyjaciółką i bardzo Was proszę wszystkich, abyście każdy z Was dołożyli jakąś cegiełkę, bo ja wierzę, że będzie dobrze. Dziękuję bardzo.
Witam z tej strony td haja zespołu oberschleisen. Dzisiaj gramy koncert dla Ewy Kopczyńskiej, która musi stanąć na nogi, musi, musi. Także dziubecki, pamiętajcie, w nos siła wszystkich, także pomogamy. Czym nas będzie więcej, tym ta akcja będzie większa i Ewa stanie na nogi i na scenie stanie. To jest najważniejsze. Także pomogamy, zachęcam także do zakupu płyty oberschleisen, wspomogamy Ewa, razem domy rada. Pozdrawiam, td haja, oberschleisen, hej!
Dzień dobry wieczór, witam Was zespół Silver Dance Mirosław. Bardzo się cieszymy, że mogliśmy wziąć udział w tak szczytnej akcji pomocy Ewy Kopczyńskiej. Słuchajcie, wpłacamy pieniążki, pomoc jest bardzo, bardzo potrzebna. W tych ciężkich czasach naprawdę trzeba sobie pomagać. Drobny grosik, a uzbiera się niezła sumka specjalnie dla Ewy. Pozdrowienia, do zobaczenia na koncertach. Pa!
Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Magdalena Starościak-Rychlik, reprezentuję Gminne Centrum Kultury i Sportu w Bobrownikach. Znajdujemy się dzisiaj w przepięknym naszym obiekcie, w amfiteatrze w Rogoźniku, który nie tylko dzisiaj, ale tętni życiem. Tętni dzisiaj wyjątkowo, wyjątkowo pięknie, ponieważ dzisiaj jest ten niezwykły dzień. Ten niezwykły dzień, który jest związany z naszą koleżanką, wspaniałą aktorką Ewą Kopczyńską. Ja pozwoliłam sobie dzisiaj założyć tak wspaniałą bluzeczkę z podobizną Ewy, a z nami dzisiaj goście, ale goście bardzo też dla nas ważni. Dlaczego ważni? Dlatego, że to są przyjaciele, przyjaciele nasi, przyjaciele Ewy. Dzisiaj spotykamy się między innymi z Piotrem Zawadzkim, z Jackiem Łapotem, z Monalizą, z Silver Dance, z Jessiką i z Oberschleisen i z Maciejem Silskim, z Jackiem Silskim, przepraszam, który właśnie w tej chwili jest na scenie. Przepraszam z wrażenia dzisiaj, bo powiem szczerze, że wzruszająca chwila. Ten niezwykły dzień dzisiaj w amfiteatrze w Rogoźniku. Bardzo się cieszymy, że jesteście Państwo z nami i bardzo serdecznie, z całego ogromnego serca dziękuję za to, że mogliście wesprzeć nas, Gminne Centrum Kultury i Sportu wraz z Gminą Bobrowniki w tym szczególnym dniu. Ewa jest dla nas bardzo ważną osobą. Pozdrawiamy Cię, Ewo, jeżeli nas słyszysz, jeżeli na nas patrzysz. Kochamy Cię bardzo, trzymamy za Ciebie kciuki.
Witam serdecznie Państwa. Mam na imię Ania, jestem córką Ewy Kopczyńskiej, aktorki Teatru Zagłębia oraz piosenkarki listy śląskich szlagierów. Mojej mamusi w 2020 roku, 27 grudnia, pękł tętniak w mózgu, o którym nie miała w ogóle zielonego pojęcia, wynikiem czego był krwotok podpajęczynówkowy. Na dzień dzisiejszy moja mamusia ma lewostronne porażenie. Jej mózg jest tak mocno uszkodzony, że jej pamięć krótkotrwała jest bardzo krótkotrwała, że jej logiczne myślenie jest również zaburzone, koncentracja i dużo funkcji poznawczych. Moi kochani, bardzo intensywnie walczę o to, żeby moja mamusia uzyskała jak największą sprawność, ale to kosztuje, to są ogromne pieniądze. Koszt średni pobytu w ośrodku rehabilitacyjnym, w którym jest teraz moja mama, w Amedzie w Katowicach, to około 20 tysięcy złotych. Plany to maksymalnie na 2 lata chcę działać jak najwięcej, bo wiem, że wtedy neuroplastyczność mózgu jest większa.
Planuję kolejne ośrodki, ale na to potrzebujemy pieniędzy. Moja mamusia jest pod opieką dwóch fundacji. Pierwsza fundacja to jest Fundacja Światło z Torunia oraz Fundacja Szósta Stacja z Gliwic. Informacje na temat fundacji oraz numeru kont możecie Państwo znaleźć na oficjalnej stronie Ewa Kopczyńska. Ja się opiekuję mojej mamusi Facebookiem oraz jej fanpage'em. Również możecie nabyć informacje na stronie Teatru Zagłębia. Bardzo proszę Państwa o pomoc i również o rozpropagowanie tego nagrania. Pozdrawiam. Trzymajmy kciuki za moją mamę. Dziękuję.